Na rysunku jest przedstawiony wykres funkcji y równe f od x. Mamy tu jakiś wykres. Które równanie ma dokładnie trzy rozwiązania? Równanie pierwsze to jest f od x równa się 0. Jednym słowem ja mam sprawdzić, czy takie równanie, gdzie f od x jest wykresem funkcji, z prawej strony mam wartość 0, inaczej mówiąc, z lewej strony jest ten wykres, z prawej strony musi być funkcja y równe 0. Czyli jeśli bym narysował prostą y równe 0, to muszę sprawdzać, ile punktów wspólnych ma ta prosta i mój wykres. No ono ma dwa punkty wspólne, więc byłyby dwa rozwiązania. Dokładnie dwa rozwiązania takiego równania. Więc nie jest to odpowiedź A. Próbujmy zrobić B. Zobaczmy, czy to jest odpowiedź B. F od x równa się dokładnie 1. Czyli z lewej strony mam wykres funkcji, z prawej strony mam prostą y równa się 1. Spróbuję sobie ją naszkicować. Y równe 1. Ile tu mam rozwiązań? Ile miejsc przecięcia? Jedno, drugie, trzecie, czwarte. Dokładnie cztery rozwiązania, a mają być dokładnie trzy rozwiązania. To nie jest odpowiedź B. Spróbujmy C. C, f od x równa się 2. Z lewej strony wykres funkcji, z prawej strony prosta y równe 2. Ile jest miejsc wspólnych wykresu i prostej? Dokładnie 3. Jedno, drugie i trzecie. A mają być dokładnie trzy rozwiązania tego równania. Więc poprawna odpowiedź to będzie odpowiedź C. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.